Cześć, witajcie! W tym filmie chciałbym zaprezentować Wam nową rodzinę w ofercie Steinela, mianowicie naświetlacze X Pro One. Zapraszam. Wprowadzamy do oferty X L E D Pro One. Czym się wyróżnia w stosunku do wcześniejszej wersji? Przede wszystkim tym, że wersja z czujnikiem posiada multi-soczewkę. Czy jest lepsza? No, parę suchych faktów. X L E D Pro One. Wersja bez czujnika, wersja z czujnikiem. Pobór mocy około osiemnaście watów, strumień świetlny ponad dwa tysiące lumenów. Wersja X L E D Pro One Plus, zużycie mocy około trzydziestu trzech watów, strumień świetlny ponad cztery tysiące lumenów. Wersja z czujnikiem oraz wersja bez czujnika. Oraz wersja X L E D Pro Max, zużycie mocy około pięćdziesiąt watów, strumień świetlny ponad sześć tysięcy lumenów. Tak samo wersja z czujnikiem, bez czujnika. Możliwość regulacji pochylenia głowy w zależności od tego, jak potrzebujemy. Czujnik, tak jak powiedziałem, multisoczewka, czyli bardzo dobra i wypróbowana jednostka napędowa w oprawach z czujnikami ruchu, dlatego że potrzebuje widzieć tylko mały ruch po to, żeby załączyć oświetlenie. Dodatkowo możliwość sterowania wersji z czujnikiem poprzez pilota, który jest w zestawie, lub oczywiście poprzez uniwersalnego Smart Remote'a, który łączymy z naszą komórką i dzięki aplikacji darmowej możemy zmieniać wiele różnych parametrów. W kolejnym filmie pokażę Wam, jak w rzeczywistości świecą te oprawy, abyście mogli sami poczuć, która wersja jest dedykowana dla Was. Ale w tym filmie pokażę jeszcze jedną rzecz, mianowicie montaż. Tutaj przygotowałem już i otworzyłem projektor X L E D Pro One. Duża przestrzeń podłączeniowa, dławiki, ale gdyby się okazało, że mamy instalację natynkową, możemy skorzystać z adaptera natynkowego i dodatkowo podłączyć przewody idące po zewnątrz elewacji. Szeroka gama, bardzo dobre parametry, barwa światła trzy tysiące kelwinów, czyli barwa przyjemna dla domowego otoczenia oraz super cena. Zapraszam. Jeżeli interesuje Cię podobna tematyka, zapraszam do śledzenia naszych social mediów. O komentarze proszę pod filmem lub na poniższy adres mailowy. Do zobaczenia.